Cześć, witajcie w nowym odcinku Moto T V Wojtek. Dziś dawno niewidziany odcinek z cyklu Motogadki. Zgubiłem dziś, słuchajcie, tą planszę, także dziś prawdziwe motogadki. I dzisiaj o oponach, o oponach motocyklowych. Słuchajcie, opowiem Wam dzisiaj kilka takich historii z czasów trochę dawniejszych, gdzieś tam z połowy lat dziewięćdziesiątych, początku lat dwutysięcznych i opowiem Wam o takich podstawowych rzeczach związanych z oponami, bo to jest bardzo, bardzo ważny temat dla każdego motocyklisty, a nie zawsze do końca należycie załatwiany. No, opowiem Wam na początek o tym, co każdy powinien mieć. A więc słuchajcie, warto sobie kupić ciśnieniomierz. Ja za ten ciśnieniomierz kilka lat temu dałem dosyć sporo, bo całe siedemdziesiąt złotych za taki bryloczek. Ale jestem bardzo zadowolony, ponieważ yy, czasami w pompkach są ciśnieniomierze, na stacjach są ciśnieniomierze, tam przy tych, wiecie, przy tych yy, instrybutorach z powietrzem, ale trzeba mieć pewność, że to ciśnienie jest właściwe i tak na przykład tamta pompka pokazuje zupełnie inaczej, bo tam ten manometr, to wiecie, jest tylko taka dołożony, żeby cieszył oko, ale on zupełnie nie pokazuje rzeczywistego ciśnienia, a jest to bardzo ważne. Dlatego warto sobie kupić taki e, stricte urządzenie do pomiaru ciśnienia, manometr do pomiaru ciśnienia w ogumieniu. Czasami lepiej yy, troszeczkę więcej za niego zapłacić i potem wozić sobie tutaj w kabzie. Yy, no i ja Wam powiem, jak to wygląda w praktyce. Ja wchodząc do garażu, no to nie, nie, nawet nie wyprowadzę motocykla, jeśli tam była jakaś przerwa dwóch, trzech tygodni jazdy. Tylko dzięki temu sprawdzam sobie to ciśnienie i słuchajcie, w motocyklu bardzo często właśnie trzeba to ciśnienie uzupełnić. Często jest taka sytuacja, że gdzieś spotykamy się, wiecie, na powiedzmy tej benzynowni, jako taki punkt, wiecie, zbiorczy, prawda, gdzie motocykliści się zjeżdżają, jeśli tam gdzieś jest jakaś wycieczka dalsza planowana i najczęściej jakiś tam spóźnialski, prawda, dojeżdża na ostatni moment albo po czasie i patrzymy, a na oko widać, że on tam tego luftu nie ma. Więc tutaj to można, wiecie, na ten, to, że, że był spóźnialski i już te, na nic nie było czasu w garażu, ale czasami można zobaczyć motocyklistów, którzy, wiecie, po prostu jeżdżą i on tam, wiecie, myśli sobie pod kopułką, czemu mu się źle motocykl prowadzi, a podstawowa sprawa, że motocykl źle się prowadzi, to jest, słuchajcie, złe ciśnienie w ogumieniu. Nie kwestia tam zawieszeń, bo to, to w zasadzie, wiecie, ja tylko kota wpuszczę. No chodź, ludzie, chodź, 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 małpko. Wiecie, zawieszenia, powiedzmy, tam przeciętny motocyklista to tam rusza bardzo rzadko, ewentualnie jakieś tam napięcie sprężyny raz do roku, jak na wakacje jedzie, wiecie, z, z plecakiem, prawda, czyli z pasażerką i z bambetlami. A tak to praktycznie się tego nie rusza, no bo wiadomo też, na torze jest inna sprawa, na drodze te warunki zawsze są zmienne, więc, więc tutaj regulacja zawieszenia, powiedzmy, jest drugorzędną sprawą. Natomiast jeśli e, ciśnienie w ogumieniu jest złe, to motocykl po prostu zmienia się nie do poznania. Nie do poznania się zmienia, e, także to jest podstawowa sprawa. Sprawdź ciśnienie w ogumieniu, jeśli tylko masz wrażenie, że coś z motocyklem jest nie tak. E, Teraz Wam opowiem, jak ja na przykład kupuję opony, bo to niestety też bardzo często no, jest sprawa, którą no, musimy w motocyklu wymienić i jest sprawą dosyć kosztowną. To jest mój sposób. Ja zawsze kupuję, słuchajcie, opony leżakowane, czyli takie, które ten termin jakby, który daje fabryka, czyli zdaje się pięć lat, się zbliża ku końcowi i ta opona jest cały czas dobra. Oczywiście pod paroma warunkami, o których Wam zaraz powiem. Ta opona trzyma parametry, tylko że importer takiej opony musi się wyzbyć ich ze stanów magazynowych, ponieważ producent nie daje tej gwarancji dłuższej niż tam te pięć lat i on te stare roczniki musi z tego magazynu pozbyć się ich jak najszybciej i zapełnić je świeżymi rocznikami. Więc e, mając tą świadomość, e, wiedzcie, że mo- możecie taką oponę gdzieś tam taniej spróbować wyszarpać. E, natomiast ona będzie trzymała wszystkie te dobre swoje parametry pod warunkiem, że była właśnie przechowywana w odpowiedni sposób, czyli ten importer, ten sprzedawca musi mieć magazyn, który jest zacieniony, który, do którego nie, nie trafia bezpośrednio światło słoneczne, który jest magazynem suchym i przede wszystkim opony są składowane w właściwy sposób, czyli musi być wyposażone w stojaki odpowiednie, gdzie te opony Sobie w ten sposób stoją na, na półkach. No takich tutaj są takie breszki, tu się wspierają i stoją w pionie i dzięki temu te opony się tam nie odkształcają również. Bo jeśli to będzie sprzedawca, wiecie, byle jaki i on gdzieś ma tam naciepowanych tych opon i potem taką oponę nam wygrzebie, wsadzi do paczki i wyśle internetami, to może się okazać, że ta opona jest gdzieś odkształcona na niewidoczny sposób, ale że ona jest tak naprawdę bezużyteczna. W dawnych czasach, kochani, to w ogóle było z oponami duży problem. Myśmy nowych opon nie kupowali, bo nie było nas na nie po prostu stać. I opony kupowało się na bazarach, na przykład w Łodzi. Byli tam ludzie, którzy się tym zajmowali. Ja w tym biznesie nie siedziałem, więc nie mam pojęcia, skąd oni je pozyskiwali, ale można się tylko domyślić, prawda, bo powiedzmy mam jakąś wiedzę, co się działo potem z tymi oponami też. Bardzo często były to, znaczy możemy się domyślić, że pewnie to było tak. Jeśli to są opony uży, u, używki, no to na zachodzie jak ktoś tam zmieniał e, komplet opon, u nas się tak raczej nie praktykowało, prawda, bo się zmieniało oponę, która naprawdę już nie miała albo bieżnika, albo była zupełnie wyząbkowana, jeśli chodzi o przednią gumę. E, natomiast na zachodzie wiadomo, że się zmieniało komplety, prawda, przód i tył jednocześnie, więc któraś z tych opon z reguły była jeszcze powiedzmy z tym bieżnikiem i pewnie polscy handlarze te y, opony z hasioka wyciągali. Pewnie też wyciągali te opony z hasioka również, y, jak były to opony na przykład, że ktoś przyjechał na wymianę z powodu przebicia opony, bo taką oponę można było łatwo naprawić i dalej popchnąć. Były też pewnie opony, które nie nazwałbym leżakowanymi, tylko starymi gumami, które na oko wyglądały ładnie. Myśmy wtedy, wiecie, tak wtedy się tak nie patrzyło na te, na te daty, które są wybite tam na oponie, tylko patrzyło się, wiecie, czy to bieżnik ma, czy to ma bieżnik, czy ewentualnie, czy ten bieżnik to tak mniej więcej pasuje nam do motocykla. Wiecie, tak rysunkowo, nie? Eee, I takie opony się brały, jak były za dobre pieniądze. No i kiedyś na przykład kolega, jechaliśmy e, dookoła Polski, jechaliśmy od Pienin, e, tam wschodnią ścianą, potem na, do Elbląga, Mazury, nad morze, a potem wracaliśmy na, w kierunku Dolnego Śląska, potem jeszcze była Szklarska Poręba, także w te wakacje objechaliśmy Polskę dookoła, ale wyobraźcie sobie, że kolega założył taką oponę e, wiecie, mocno, mocno leżakowaną i była dobra na Śląsku, a kiedy dojechaliśmy na Mazury, to po prostu z niej wyszły wszystkie takie różne szmaty, jakieś druciki, prawda, z tej osnowy. Wszystko to po prostu powychodziło, a ta guma, ona, ta guma się po prostu rozsypywała. Ona się po prostu rozsypywała w czasie, w czasie jazdy się rozsypywała i coraz więcej tych szmat zaczęło wychodzić z tej opony i był mały problem. No ale tam też udało się jakoś, wiecie, używkę gdzieś tam wyszarpać i, i, i kolega wrócił do siebie na Dolny Śląsk. Ale to były takie czasy. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że nawet nowa opona fabryczna może również się rozpaść. I takie przypadki są. Nie zawsze się o nich mówi głośno. Na pewno producent nie będzie reklamował takich przypadków, ale opowiem wam o jednej takiej właśnie takim zdarzeniu, które znam, ponieważ pracowałem u importera opon motocyklowych najlepszej, najlepszej marki motocyklowej. Oczywiście najlepszej, bo ja, naj, ja sentymentem darzę tą markę, ale używam też Metzelerów. No i właśnie myśmy byli importerami, ja tam tylko pracowałem, importerami między innymi opon Michelin. No i mieliśmy taką sprawę gwarancyjną, że gość no, jechał z jakąś tam znaczną prędkością. Na szczęście zdarzyło to się na prostej i po, po prostu bieżnik odpadł od tego, od tej opony. Bieżnik po prostu, ta część gumowa odpadła od tej opony. Na szczęście nie było strat w ludziach ani w sprzęcie, poza błotnikiem, który również się po prostu pod wpływem tego, jak dostał tym kawałkiem gumy, to, no to, to się rozpadł. No większych strat nie było. Opona była nowa, opona była założona w serwisie. No i ta opona uszkodzona, uszkodzona, rozwalona zupełnie, przyszła do nas właśnie w celu dokonania ekspertyzy. Ta opona również poszła potem do, do Francji. No i myśmy potem podpytywali się tamtego człowieka z Michelina, który czasami nas odwiedzał. No i jak z tą oponą? No i on taki był dosyć tajemniczy, ale powiedział takie ciekawe słowa, że produkcja opon to jest jak wypiekanie ciasta, że czasami nie wyjdzie. Więc y, przypuszczalnie, y, kiedy ta opona tam była robiona w tej fabryce, e, kiedy ta, ta guma łączyła się z tą, z tą osnową, z tą, z tą całą konstrukcją, w, w tych takich, wiecie, specjalnych formach, takich, takich do tego właśnie tego wypiekania, że tak powiem, musiał być być może jakiś, jakiś przestój technologiczny, może jakieś, wiecie, jak, jakaś awaria, gdzieś jakiś prądu zabrakło na chwilę i yy, te komputery, które tam sterują tym wszystkim, musiały widać tego nie wychwycić jakoś, albo nie wychwytują tego, może nie zakładają, że, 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 że na przykład na tym etapie ten przestój nastąpi. W każdym bądź razie to są tylko domysły. W każdym bądź razie coś nie poszło jak należy w fabryce. Więc takie rzeczy też się, kochani, mogą zdarzyć przy nowej oponie. E, jeszcze mam jedną taką historię, Wam opowiem na koniec, e, związaną z oponami. A więc jak pracowałem w tym, w tej firmie, która importowała te opony do Polski, a sprzedawaliśmy je na całą wschodnią też Europę, no to ja tam miałem, akurat byłem w dziale nie opon, tylko byłem w dziale Ducati, czyli miałem pod sobą magazyn Ducati. Magazyn Ducati znajdował się w takiej piwnicy wilgotnej, ciemnej, starego przedwojennego domu. I ja tam przeglądałem sobie, wiecie, te części, bo mi tam te pudełka pleśniały, takie mokre, takie miękkie się robiły, przekładałem, tam układałem, próbowałem jakoś sobie ten magazyn tam po swojemu e, zrobić, bo, bo zaczynałem tam pracę. E, no i <laughs> jeszcze uczyłem się włoskiego przy okazji takiego technicznego, bo na każdym pudełku e, były po włosku, były opisane te części. No i tam gdzieś nagle, gdzieś w rogu tej piwnicy, za jakimiś kartonami znalazłem gumę, oponę Michelina, nowiuteńką, bez żadnych tam uszkodzeń, no taka jakby nigdy nie była założona na koło. No i poszedłem do mojego szefa, do Gilberta, którego serdecznie pozdrawiam, świetny człowiek i fantastyczny mechanik, no, a kiedyś też kierowca wyścigowy, kierowca, no motocyklista, który się ścigał na wyścigach. Jeden z prekursorów tych wyścigów, może, może nie prekursorów, ale ktoś, kto, kto na nowo ożywił wyścigi w Polsce, e, wspólnie z Xavierem, duże zasługi w tym temacie mieli. No i e, poszedłem do niego i mówię: Gilbert, słuchaj, tam opona, tam wiesz, taką znalazłem, czy mógłbym ją jakoś kupić tanio może?
A Gilbert sprawdził to w komputerze, okazało się, że jej nie ma, czyli ona już tam może zaginęła, wiecie, przed tam jakimiś wcześniejszymi remanentami, została wykasowana z systemu. No i zabrałem sobie tą oponę. No i kiedyś, ale ta opona nie pasowała do mojego motocykla tak idealnie, nie zakładałem, nie miałem jeszcze takiej potrzeby, bo no robiło się takie rzeczy, że wiecie, jak tam opona by weszła na, na, na felgę, to chociaż tam by był troszeczkę inny rozmiar, na przykład szersza by była, to, to by się ją tam włożyło. Ale stała w kącie u mnie w domu, no to był jakaś tam jakiś kapitał. I kolega, kiedyś byłem z kolegą na piwie i kolega właśnie mówi, że potrzebuje opony, a ta opona idealnie pasowała właśnie do siedemset pięćdziesiąt, on miał siedemset pięćdziesiąt Hondę. No i tak myślę, kurczę, sprzedać mu to tak nie bardzo, no bo za darmo ją dostałem. No i tak myślę na tym piwie, patrzę, mówię, ty słuchaj, mówię, Tomek, a, a może tak, ja, jakbyśmy się umówili, że na przykład co bym cię spotkał, to ty mi piwo byś jedno postawił. No i no dobra, no wchodzę w to, no i okej, dostał oponę, no ale już dożywotnio, jakby mnie spotkał, to musiałby mi piwo stawiać. No i niestety, kochani, pewnie z tego powodu postanowił wyemigrować na Wyspy Brytyjskie. No wiecie, myślę, że to po prostu go taniej wyszło, nie? Bo tak to bym go pewnie wpędził, wiecie, w jakąś ruinę finansową. A tak to wybył. No ale jeszcze jak na te wyspy tam, słuchajcie, wrócę i się trafimy, to oczywiście liczę na, na piwko, Tomek, u ciebie. Jeśli to oglądasz, serdecznie cię pozdrawiam. Tak to, kochani, wyglądało w tamtych czasach. Dziś jest łatwiej, mamy internet, ale tak jak mówię, podchodźcie do tego ostrożnie, nie zawsze najtaniej to najlepiej. Jeszcze wam powiem o gumach takich nie, nie firmowych. Mając kiedyś takiego chopera, no to jakby tam mniejszym priorytetem dla mnie była, czy ta guma będzie się tam idealnie trzymała na zakrętach, bardziej trwałość była dla mnie istotna, żeby dużo było bieżnika. No i kupiłem taką oponę, która może nie wiem, czy ona była chińska, czy jakaś tam inna, dalekowschodnia, ale nie była niestety na pewno uznanego producenta. Tylko jakieś takie szlaczki tam na niej były, ale była nowa. No niestety był to najgorszy zakup w życiu, jeśli chodzi o oponę, ponieważ słuchajcie, przy najmniejszym deszczu była potwornie śliska i była nieprzewidywalna. Chociaż sama wydawała się gumą miękką, to na deszczu po prostu była jak, jak kawałek lodu.
Przejechanie przez, wjechanie na te białe pasy, których no niestety jest, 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 jest ogrom, to nie tylko przejścia są dla pieszych, prawda, ale masę się maluje tych pasów, to wjechanie na te pasy to po prostu było od razu, że motocykl po prostu uciekał, opuszczał tą białą sferę bokiem. Także nabawiłem się naprawdę wręcz ogromnego lęku przed jazdą po białym, co jeszcze pewnie pogarsza sprawę, bo człowiek jak jest spięty, to, to, to jeszcze bardziej może wytrącić motocykl z równowagi, ale, ale to było po prostu, nie było możliwości normalnego jechania, nawet jeśli motocykl był w pionie i wjechał na białe, to i tak go przesuwało zaraz w którąś ze stron. To i to była właśnie taka opona nieznanego producenta. Więc yy, co bym wam, wam polecił? Czytajcie testy opon motocyklowych, yy, czytajcie testy, będziecie wiedzieć, czego się spodziewać po oponach. Yy, ostatnio w motocyklu są testy, zdaje się, takich sportowo-turystycznych opon. Yy, w motocyklu często znajdziecie, yy, w czasopiśmie Motocykl często znajdziecie testy, ponieważ oni współpracują z Motoradem, więc, więc w ten sposób mogą wydrukować test, który jest zrobiony z rozmachem, gdzie macie szereg producentów, szereg różnych opon do różnych motocykli. Warto takie testy poczytać. Warto też zastanowić się, po, poczytać, jaki wasz motocykl, na jakich oponach najlepiej sobie radzi, które najlepiej odpowiadają. Podobno producenci przed wypuszczeniem motocykla na rynek robią yy, właśnie swoje testy, zanim wypuszczą motocykl na pewnym ogumieniu, na którym najlepiej dana maszyna się sprawuje. Myślę, że to dotyczy tylko tych najdroższych motocykli, bo przy tańszych to tam jest kwestia, że w fabryce zakłada się najtańsze gumy z reguły jakieś tam, z którym producentem podpiszą po prostu jakąś umowę na najtańsze, najtańsze opony, ale przy droższych motocyklach to jest całkiem możliwe, że testuje się je również pod kątem, na jakich oponach najlepiej ten motocykl się sprawuje i tu też można do takiej informacji e, dociec. Kochani, to chyba na tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Cieszę się, że mogłem nagrać dla Was ten odcinek. Jak macie jakieś własne opinie, dawajcie pod filmem. Zadawajcie też pod, pod filmem, kochani, pytania do mnie. Pamiętam, że obiecałem Wam ten odcinek z pytaniami waszymi i moimi odpowiedziami, ale musi się trochę uzbierać tych pytań. Ja będę oczywiście sprawdzał i pod starszymi filmami, czy są jakieś pytania. Wszystko sobie wypiszę, przygotuję i jeśli zbierze się już odpowiednia ilość tych, tych pytań, które będą dla Was wszystkich yy, ciekawe, jeśli chodzi o odpowiedzi, to nagram taki odcinek. Na razie to wszystko, już niebawem znowu się widzimy, mam do Was jeszcze coś do powiedzenia na inny temat, ale to już w kolejnym odcinku.
Subskrybujcie, dawajcie lajki i kochani, polecajcie proszę ten kanał, rozsiewajcie, polecajcie swoim rodzinom, babciom, ciociom, nieważne, nie, nie, nawet nie muszą oglądać, mogą tam na przykład przygotowywać wam jakieś kotlety, jakiś obiad, a jednocześnie będzie wyświetla, yy, może się to wyświetlać i będzie algorytm myślał, że prawda, yy, moje filmy mają tak wielką oglądalność i będzie polecał to dalej i kanał będzie mógł yy, kwitnąć. Oczywiście pod kątem oglądalności, bo jeśli chodzi o aspekty techniczne, no to na razie jest trudno, ponieważ finanse nie pozwalają na rozwój pod tym kątem kanału, ale kto wie, może w przyszłości to się zmieni, może to się zmieni również ze względu na mój nowy pomysł, o którym właśnie dowiecie się w najnowszym, kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Żegnam Was ja, żegnam oczywiście tylko do następnego odcinka, żegnam również, żegna Was mój kot tutaj. Przepraszam, to nie jest mój kot, kochani, to jest wspólny kot z sąsiadami, których również tutaj pozdrawiam. No ale kot, prawda, ma prawo mieć dwa domy albo i więcej, bo z tego co zauważyłem, to odwiedza jeszcze innych dalszych sąsiadów, także yy, może rozpoznajecie tutaj swojego kota. Jeśli tak, to też go pozdrawiajcie. Trzymajcie się wszyscy, kochani. Do zobaczenia na trasie. No i może też pozdrowię Was takim tym yy, pozdrowieniem, jak to się młodzi teraz yy, pozdrawiają. Lewa w górę. Trzymcie się. Hej!